Przygotować się!
Jestem trochę takim dłuższym biegaczem, więc dla mnie było łatwo. Córeczka troszkę musiała się namęczyć, ale mama trochę pomogła i było fajnie. Wszyscy w domu biegamy, więc zarażamy siebie nawzajem bieganiem.
Na pewno duży potencjał w tych młodych ludziach i należy to rozwijać, a przy tym impreza rodzinna, więc można spędzić również czas wspólnie, gdzie tego czasu jednak jest coraz mniej przy tych naszych obowiązkach, które mamy, więc naprawdę świetna impreza.
Substytut, można powiedzieć, biegów, które organizowaliśmy, a które sparaliżowała nam pandemia, bo pamiętacie Państwo, że przez 14 lat organizowaliśmy bieg wiosny, bieg jesieni, bieg sylwestrowy. No, nie udało się tego zorganizować w tym roku i postanowiliśmy zrobić coś w zamian, co też wyciągnie całe rodziny i przyciągnie na tą imprezę.